Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, wydarzeniem dnia według mnie jest całkowite obnażenie kłamstw Karola Nawrockiego, prezesa IPN-u, kandydata na prezydenta Jarosława Kaczyńskiego, to znaczy już całego PiSu, już nie obywatelskiego, albo jeszcze obywatelskiego i już PiSu kandydata. Wiecie Państwo, to jest naprawdę żałosne, że prezes IPN-u, urzędnik państwowy, usiłuje w tak ohydny sposób wymuszać na służbie więziennej jakieś działania, które miałyby w jakiś sposób uwiarygodniać go, zastraszyć tę służbę więzienną. To jest coś niebywałego. Po tym, kiedy wyszły informacje, że Karol Nawrocki wśród swoich znajomych ma człowieka, który jest takim znanym neofaszystą, nazistą, człowieka pseudonim Śledziu. Wiecie Państwo, to Nawrocki kłamał nam wszystkim, w jakich okolicznościach poznał tego śledzia. I no nie chciał przyznać do tego się, że on po prostu porusza się w takim środowisku. Jest ten wielki Bóg, który tam po pierwsze był właścicielem agencji towarzyskich, czy działał, uczestniczył w porwaniach. No teraz ukrywa się w Dubaju. Jest ten Olgierd L., też członek grup przestępczych, facet, który zlecił podpalenie rosyjskiemu dywersantowi jednego z lokali na terenie Trójmiasta. No wiecie Państwo, to środowisko to jest szokujące. Jak wiecie, wcześniej Jarosława Kaczyńskiego ostrzegano przed Nawrockim, ale te kłamstwa, już ten człowiek, który miał być tym jego awatarem, czy tym zamaskowanym człowiekiem, który napisał książkę i on chwalił tego człowieka jako doktor Nawrocki, ten człowiek chwalił Nawrockiego, czyli Nawrocki chwalił sam siebie. No to jest tylko żenujące, ale to, że Nawrocki zarzuca kłamstwo służbie więziennej, to powinno być rozpatrywane już w trybie wyborczym, moim zdaniem. Powinno się pokazać, kto kłamie, czy służba więzienna, czy Jarosław, czy Karol Nawrocki. No według mnie ewidentnie Karol Nawrocki i powinno się pokazać, że kandydat PiSu to kłamca. I słuchajcie Państwo, Czytamy w Onecie. Neonazista Śledziu i Karol Nawrocki. Nowe informacje po pilnej kontroli dokumentów. Rzecznik Instytutu Pamięci Narodowej Rafał Leśkiewicz opublikował w mediach społecznościowych dokumenty mające świadczyć o udziale Karola Nawrockiego w wykładzie w areszcie śledczym w Gdańsku, co ma tłumaczyć, że ten kandydat na prezydenta poznał neonazistę Grzegorza Chorodko, pseudonim Śledziu. Tyle tylko, że służba więzienna twierdzi, że Nawrocki takiego wykładu nie prowadził. Tak. Po przeprowadzonej kwerendzie możemy wykluczyć, że Karol Nawrocki prowadził w areszcie jakikolwiek wykład. Jego nazwiska brak jest nawet w książce Wejść i wyjść jednostki, przekazała nam rzeczniczka służby więziennej. No to jest niebywałe. O tym, że Nawrocki nie mógł się poznać z nazistą Śledziem w gdańskim areszcie, pisaliśmy w Onecie w poniedziałek. W odpowiedzi rzecznik IPN-u Rafał Leśkiewicz zarzucił nam kłamstwo, publikując w mediach społecznościowych rzekome dowody, że Nawrocki prowadził tam wykład o Sergiuszu Piaseckim, przestępcy i bohaterze jednocześnie. Ja tłumaczyłem Państwu, Sergiusz Piasecki to jest taki wywiadowca, żołnierz, który walczył między z bolszewikami, później pracował dla polskiego wywiadu na granicy polsko-rosyjskiej. Przenosił różnego rodzaju materiały, zbierał informacje wywiadowcze. No później ten człowiek w związku z tym, że ta działalność wywiadowcza opierała się w różnych grupach przestępczych, tam oskarżono go o działanie w tych grupach przemytniczych i otrzymał wysoki wyrok. Znalazł się w więzieniu między innymi na Świętym Krzyżu już później i tam zaczął pisać książki. Takie książki, no, które były oparte na jego przeżyciach. Między innymi Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy, Bogom Nocy Równi, czy Żywot Człowieka Rozbrojonego i tak dalej, i tak dalej. No to świetne książki. I ten talent zauważył Melchior Wańkowicz, między innymi on i inni pisarze doprowadzili do tego, że ten wyrok został skrócony i Piasecki wyszedł na wolność. Podczas II wojny światowej Piasecki zaangażował się też w walkę, był egzekutorem Armii Krajowej, wykonywał wyroki na konfidentach w Wilnie. Bardzo ciekawa postać i to do niego odwołuje się właśnie Nawrocki, że rzekomo o Sergiuszu Piaseckim prowadził te wykłady w więzieniu. Ale naprawdę było tak. Służba więzienna przekonuje, że tego dnia Nawrocki nie był obecny w areszcie. I teraz spór o to, czy Karol Nawrocki prowadził ponad 10 lat temu wykład w areszcie śledczym w Gdańsku, na którym, jak mówił, poznał jednego z osadzonych Grzegorza Chorodkę, wybuchł po poniedziałkowej publikacji Onetu. Chorodko to bowiem wielokrotnie karany recydywista, zdeklarowany neonazista, który ma na ciele liczne tatuaże ze swastykami, wizerunkiem Adolfa Hitlera i sentencją SS. Moim honorem jest wierność. W latach 2011-2017 przedstawiciele Instytutu Pamięci Narodowej nie gościli w areszcie śledczym w Gdańsku z pogadankami, prelekcjami, wykładami dla osadzonych. Pan Karol Nawrocki także nie gościł w gdańskim areszcie z pogadankami dla osadzonych. Napisała w odpowiedzi na pytanie Onetu podpułkownik Arleta Pęconek. Już w poniedziałek na portalu X rzecznik IPN Rafał Leśkiewicz opublikował dokumenty mające przeczyć podanej przez Onet za służbą więzienną informacji o nieobecności Nawrockiego w areszcie śledczym Gdańsk. List datowany jest na 30 kwietnia 2014 roku, ale osadzony w nim nie wymienia pracownika IPN, który miał prowadzić zajęcia. Zawiera jednak adnotację Karola Nawrockiego, pełniącego wówczas funkcję naczelnika Biura Edukacji Publicznej w Gdańsku, gdy mu takie materiały udostępniono. We wtorek Leśkiewicz opublikował na X fragment kolejnego dokumentu sprawozdania z działalności IPN w Gdańsku za rok 2014, w którym znalazła się informacja o tym, że 28 2014 roku w areszcie śledczym w Gdańsku odbyła się prelekcja dla osadzonych pod tytułem Sergiusz Piasecki, przemytnik, wywiadowca, więzień, emigrant i pisarz. Z tym, że prowadzącym był nie tyle Nawrocki, ile pracownik gdańskiego oddziału Instytutu Daniel Vincent. A Karol Nawrocki miał być wówczas organizatorem związanego z wykładem konkursu dla więźniów, czyli nie był tam i fizycznie nie mógł go poznać, bo posłuchajcie Państwo dalej. W październiku 24 roku tak Karol Nawrocki przedstawił tę sytuację w rozmowie z Gazetą Wyborczą. Miałem wówczas wystąpienie o Sergiuszu Piaseckim. Na przemian przestępcy i znakomitym żołnierzu walczącym w wojnie 20 roku, tak jak Państwu mówiłem, oraz II wojnie światowej. Chorodko z kolei był po lekturze wszystkich książek Piotra Zychowicza, więc wywiązała się dyskusja historyczna swoją drogą ciekawa. Kłamie.
Z profesorem Danielem Wincentym, prowadzącym prelekcję dla oskarżonych w AŚ Gdańsk, obecnie pracownikiem Instytutu Socjologii na Uniwersytecie Gdańskim, nie udało nam się skontaktować. Jego uczelniany numer telefonu milczy. Wysłaliśmy zatem pytania mailem, czekamy na odpowiedzi. Jeszcze raz zatem zwróciliśmy się do służby więziennej z prośbą o wyjaśnienie, czy podczas przekazywania nam informacji o nieobecności Karola Nawrockiego w gdańskim areszcie nie doszło do pomyłki. I słuchajcie Państwo. Rzecznik Służby Więziennej, podpułkownik Arleta Pęconek, podobnie jak dzień wcześniej w rozmowie między innymi dziennikarzami programu 19:30, TVP i Fakty TVN podtrzymała swoje wcześniejsze stanowisko, że z dokumentów aresztu nie wynika, by Karol Nawrocki był tego dnia jego gościem. Jak nam przekazała w poniedziałek po dementi sztabu Nawrockiego i rzecznika IPN, władze służby więziennej zleciły pilną kontrolę dokumentacji aresztu śledczego w Gdańsku. Dotąd wysłanych zostało tam w tym celu dwóch przedstawicieli centrali. Po dokładnej kwerendzie możemy wykluczyć, że Karol Nawrocki prowadził w areszcie jakikolwiek wykład. Jego nazwiska brak jest nawet w książce Wejść i wyjść z jednostki. O ile w dokumentach dotyczących skazanych, którzy angażowali się w wydarzenia na terenie aresztu, znajdują się adnotacje o ich udziale w wykładzie pana Daniela Wincentego, to nie ma śladu po tym, by miał go współprowadzić pan Karol Nawrocki, przekazała nam pani pułkownik Pęconek. Wpisy Rafała Leśkiewicza posłużyły rzeczniczce sztabu Karola Nawrockiego do ataku na Onet. Powołując się na nie, pełniąca tę funkcję Emilia Wierzbicki, w przeszłości pracownica TV Republika, zarzuciła nam problemy z weryfikacją źródeł i kłamstwo. Na swoje tezy nie przedstawiła jakichkolwiek dowodów. Tymczasem to właśnie Wierzbicki, pytana przez Onet kilka dni temu o to, czy Karol Nawrocki w czasie, gdy pełnił funkcję dyrektora Muzeum II Wojny Światowej, wydał zgodę na nakręcenie na podlegającym Muzeum Westerplatte zdjęć do teledysku neonazistowskiego zespołu Obłęd. Odpisała, że w czasie, gdy taka zgoda była wydawana, Nawrocki nie pełnił tej funkcji. Przypominamy zatem, że zdjęcia do teledysku kręcone były 13 września 2019 roku. Karol Nawrocki funkcję dyrektora muzeum objął od 6 kwietnia 2017 roku i sprawował ją do 1 czerwca 2021 roku. Szanowni Państwo, mamy do czynienia już nie tylko z jednym kłamcą, <laughs> ale z jakąś grupą kłamców, którzy okłamują wyborców. Naprawdę, no jeżeli coś należałoby wyjaśnić w trybie wyborczym, co powinien zrobić szybko sąd, no to te kłamstwa Nawrockiego. No te kłamstwa są zero-jedynkowe. Ja rozumiem, że inaczej wizerunkowo wygląda Nawrocki, który w ramach resocjalizacji ludzi przyszedł do więzienia, tak jak chciał nam to opowiadać, i on tam spotkał tych ludzi, którzy siedzieli i tam z nimi prowadził dyskusję historyczną. Bzdura, on tych ludzi znał z innych miejsc, on się nimi fascynował, a prezes IPN-u, który ma bliskie kontakty z neonazistą i tak znanym neonazistą, to jest wstyd. To jest po prostu wstyd. I to rzeczywiście powoduje, że wizerunek Nawrockiego, no ja nie wiem, czy może jeszcze być gorszy, ale teraz to już naprawdę gdzieś sięgnął bruku. Ale ten sposób obrony, te kłamstwa i wmawianie innym ludziom tego, że oni go atakują, czy wmawianie tego no już całej służbie więziennej, wiecie Państwo, no to wygląda słabo. Naprawdę, powiem wam, że ja w większości nie mam syndromu sztokholmskiego, mam do służby więziennej normalne podejście. Gro ludzi zachowało się do mnie naprawdę bardzo w porządku. Może jakieś poszczególne jednostki robiły coś nie tak. I jest to służba, jak każda inna, potrzebna w każdym państwie, bardzo odpowiedzialna służba, trudna służba. Ja nie widzę powodu, żeby pan były sutener, nominat Kaczyńskiego, jego kłamstwa pozostały bezkarne, bez rozsądzenia tego, kto mówi prawdę. Sąd powinien w trybie wyborczym rozstrzygnąć tę sprawę. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę ewentualnie o łapkę w górę i bardzo Państwu chciałem podziękować, bo nasz kanał, bo bez Państwa to ja bym nic nie zrobił, osiągnął ponad 10 milionów wyświetleń. To jest naprawdę bardzo dużo. Serdecznie Państwu dziękuję. Pewnie nagram jakiś okolicznościowy materiał z tym związany. To Wy jesteście tą siłą. Tak. I dlatego oni mogą niedużo zrobić. Chciałem powiedzieć, użyć jednego słowa, ale w tym takim miłym kontekście nie wypadało. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. Bardzo Wam dziękuję. To Wy zmieniacie często te wszystkie wydarzenia, na które pozornie nie mamy wpływu. Jednak okazuje się, że jakiś mamy. Dziękuję Wam bardzo.